Gdy myślisz o starożytnym Egipcie, większość ludzi wyobraża sobie piramidy, mumie, hieroglify, rzekę Nil lub eleganckie posągi kotów. Ale ten fascynujący i wyjątkowy okres w historii oferuje o wiele więcej. W dzisiejszym filmie odkryjemy najdziwniejsze rzeczy, które robili starożytni Egipcjanie. Numer dwadzieścia pięć. Pawiany jako pomocnicy w łapaniu przestępców. Być może słyszałeś, że starożytni Egipcjanie czcili koty, ale czy wiedziałeś, że podziwiali również pawiany? Dla nich te stworzenia były dosłownie zwierzęcymi funkcjonariuszami policji. Podobno egipskie władze trzymały pawiany na smyczy i wypuszczały je na złodziei lub innych przestępców. Na niektórych starożytnych przedstawieniach i hieroglifach, na przykład na fragmencie pochodzącym z czasów Starego Państwa z piątej dynastii, około dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiątego ósmego do dwa tysiące trzysta czterdziestego piątego roku przed naszą erą, pawiany są pokazane, jak łapią przestępców, gryzą ich i trzymają za nogę. Ponadto te stworzenia były szkolone do zbierania owoców, warzenia piwa lub tańczenia. Były tak czczone w egipskiej kulturze, że ich wizerunki znajdowano jako tatuaże na ciałach niektórych mumii. Numer dwadzieścia cztery. Poświęcanie i mumifikowanie krokodyli. Podczas gdy archeolodzy odkryli zmumifikowane ludzkie ciała w Egipcie, znaleźli również mumie krokodyli. Były one zakonserwowane, ale nie zawsze w ten sam sposób co ludzie. Na przykład w dwa tysiące dziewiętnastym roku wykopaliska nienaruszonego grobowca w nekropolii Kubet el-Hawa na zachodnim brzegu Nilu odkryły dziesięć krokodyli zmumifikowanych bez użycia żywicy, która jest powszechną częścią procesu mumifikacji. Niemniej jednak dobrze zachowane mumie krokodyli nie są niczym niezwykłym dla badaczy. Uważa się, że starożytni Egipcjanie używali tych zwierząt jako świętych ofiar, jako rodzaju pożywienia dla mieszkańców zaświatów lub do odrodzenia niektórych bóstw. Krokodyle były przede wszystkim kojarzone z Sobekiem, bogiem wody i wylewów Nilu. Numer dwadzieścia trzy. Używanie kopyt byka, popiołu, spalonych skorupek jaj i pumeksu do higieny jamy ustnej. Starożytni Egipcjanie nie zaniedbywali kwestii świeżego oddechu. Używając pumeksu, mielili kopyta byka, popiół i spalone skorupki jaj na proszek. Następnie nakładali to na zęby i dziąsła, aby zapobiec problemom z higieną jamy ustnej. Zakłada się, że ta metoda była dość skuteczna, przynajmniej z mechanicznego punktu widzenia. Jednak z ogólnego punktu widzenia zdrowia prawdopodobnie nie była zbyt korzystna, ponieważ często powodowała znaczne krwawienie dziąseł. W różnych okresach Egipcjanie używali również kombinacji pieprzu, kwiatów irysa i soli kamiennej. Co ciekawe, byli jedynymi z pierwszych, którzy stosowali coś w rodzaju szczoteczek do zębów, wówczas zwane patyczkami do żucia.
Robili te narzędzia z gałązek. Jeden koniec służył jako wykałaczka, drugi jako szczoteczka. Egipcjanie opracowali również własną wersję odświeżaczy do ust, zrobionych z gotowanych ziół i przypraw, takich jak kadzidło lub cynamon, zmieszanych z miodem, które można było żuć lub ssać. Numer dwadzieścia dwa. Miłość Egipcjan do tych zwierząt nie była żartem. Wierzyli, że koty przynoszą szczęście swoim właścicielom, dlatego traktowali je z niezwykłym szacunkiem. Kochali je nawet tak bardzo, że gdy kot umierał, wszyscy członkowie rodziny golili brwi na znak żałoby i opłakiwali go, dopóki brwi nie odrosły. Numer dwadzieścia jeden. Kąpiele w kwaśnym mleku. Starożytni Egipcjanie, w tym Kleopatra, kąpali się w kwaśnym mleku, zwykle oślim, aby poprawić wygląd i stan swojej skóry. Dziś wiemy, że kwaśne mleko zawiera kwas mlekowy, który jest naturalnym kwasem alfa-hydroksylowym. Te kwasy pomagają usunąć martwe komórki z powierzchni skóry i promują wzrost nowej, bardziej równomiernie pigmentowanej skóry. W przypadku Kleopatry twierdzi się, że do jej codziennych kąpieli potrzebnych było siedem tysięcy osłów, aby dostarczyć wystarczającą ilość mleka. Przynajmniej nie marnowała go. Numer dwadzieścia. Używanie spleśniałego chleba do leczenia ran. Jak wspomniano, starożytni Egipcjanie byli bardzo pomysłowi, a ich metoda leczenia ran za pomocą spleśniałego chleba może wydawać się dziwna. W rzeczywistości jednak była skuteczna i można ją uznać za prekursorkę penicyliny i innych nowoczesnych antybiotyków. Ta metoda działała, ponieważ pleśń na chlebie była zwykle rodzajem grzyba, który wytwarzał substancje zabijające lub hamujące wzrost bakterii wokół ran, zadrapań lub innych urazów. Numer dziewiętnaście. Kobieta pełniąca funkcję faraona nosiła sztuczne brody. Hatszepsut była egipskim faraonem z ósmej dynastii. Problem polegał na tym, że była kobietą, a kobiety faraonowie, których było tylko kilka, nie były traktowane tak poważnie jak ich męscy odpowiednicy. Chociaż starożytny Egipt był znany z pewnej równości statusu kobiet, nie dotyczyło to władców. Hatszepsut postanowiła więc wziąć sprawy w swoje ręce i zaczęła nosić długie brody w egipskim stylu, aby wyglądać bardziej męsko. Na wielu artystycznych przedstawieniach często ukazywano ją ze sztuczną brodą. Numer osiemnaście. Noszenie woreczków z kośćmi myszy na szyjach dzieci. Ludzie w tamtych czasach wierzyli, że kości gryzoni mają uzdrawiającą moc i mogą pomóc dzieciom pozbyć się chorób. Na przykład mówi się, że gdy dziecko zachorowało, jego matka zjadała mysz, a następnie umieszczała kości z tego zwierzęcia w małym płóciennym woreczku zawiązanym siedmioma węzłami, który był zawieszany na szyi dziecka jako talizman. Istnieją również teorie, że biedniejsze klasy używały podobnej metody do leczenia moczenia nocnego u dzieci.
Numer siedemnaście. Używanie słojów kanopskich do przechowywania narządów wewnętrznych. Słoje kanopskie były używane do przechowywania i konserwowania narządów wewnętrznych zmarłego podczas mumifikacji i były grzebane wraz z ciałem. Każdy słój miał swoje przeznaczenie. Jeden zawierał płuca, drugi wątrobę, trzeci jelita, a czwarty żołądek. Serce pozostawało w ciele, ponieważ uważano je za siedzibę duszy. Początkowo te słoje były proste i niezdobione, ale stopniowo stawały się coraz bardziej wymyślne i ostatecznie symbolizowały czterech bogów znanych jako synowie Horusa. Hapi miał głowę pawiana i przechowywał płuca. Duamutef miał głowę szakala i chronił żołądek. Imsety miał ludzką głowę i strzegł wątroby, a Kłebech-Senuef miał głowę sokoła i chronił jelita. Numer szesnaście. Mówi się, że jeden faraon rządził przez dziewięćdziesiąt lat. Według legendy król Pepi drugi rządził przez niewiarygodne dziewięćdziesiąt lat, co uczyniłoby go najdłużej panującym monarchą starożytnego Egiptu. Wystąpił na tron w wieku zaledwie sześciu lat i podobno żył do swoich późnych dziewięćdziesiątych lat. Rządził podczas szóstej dynastii. Jednak wielu współczesnych egiptologów wątpi w te informacje i uważa, że rządził tylko około sześćdziesięciu czterech lat. W takim przypadku byłby drugim najdłużej panującym faraonem po Ramzesie Wielkim, który rządził ponad sześćdziesiąt sześć lat podczas dziewiętnastej dynastii. Numer piętnaście. Zaawansowana kultura tatuażu. Dziś tatuaże nie wydają nam się niczym niezwykłym, co być może sprawia, że często przeoczamy fakt ich znaczenia w starożytnym Egipcie. Archeolodzy odkryli nie tylko wytatuowane mumie z jedenastej dynastii, ale także przedstawienia żyjących kobiet z tatuażami w formie kropek i spiral na dolnej części klatki piersiowej, brzuchu i udach. Wielu historyków uważa, że te tatuaże miały ochronne i wzmacniające znaczenie podczas ciąży i porodu. Zakłada się, że tatuaże otrzymywały tylko kobiety o wyższym statusie społecznym. Z czasem motywy tatuaży stawały się bardziej wymyślne i często przypominały przedstawienie bóstw, jako sposób oddania czci. Sam proces tatuowania miał charakter rytualny i zaczynał się od stworzenia specjalnego pędzla z nieparzystej liczby igieł, najczęściej trzech, siedmiu lub dziewięciu igieł. Te igły były związane razem, a pędzel zanurzany był w węglu drzewnym, sadzy lub proszku indygo. Następnie tatuażysta wielokrotnie nakłuwał skórę. Zarówno sadza, jak i indygo miały właściwości antyseptyczne, które pomagały zapobiec infekcjom. Po wykonaniu tatuażu na skórę nakładano różne zioła i olejki, aby wspomóc gojenie i utrwalenie koloru.
Numer czternaście. Używanie chleba i piwa jako waluty. Jak wspomniano wcześniej, w związku z pawianami warzącymi piwo, Egipcjanie uwielbiali ten napój. Do tego stopnia, że używali go wraz z chlebem jako waluty do handlu. Wierzono, że chleb i piwo odgrywały kluczową rolę w ofiarach dla bogów i zmarłych przodków. Według niektórych opinii żołnierze oraz około dziesięć tysięcy robotników, którzy budowali piramidy, byli opłacani za swoją pracę chlebem i piwem. Egipcjanie kochali je tak bardzo, że gdy Nil zalewał okolice lub nie było wystarczająco dużo ziarna do ich produkcji, uważali to za znak niezadowolenia bogów. Numer trzynaście. Budowanie toalet w grobowcach. Z szacunku dla zmarłych starożytni Egipcjanie umieszczali toalety w grobowcach. Tłumaczyli to swoją wiarą, że zmarli nadal żyją, tylko w innym świecie i dlatego nadal potrzebują tych samych rzeczy co w życiu: jedzenia, wody i dostępu do łazienki. Numer dwanaście. Zakrywanie włosów faraona. Włosy faraona uważane były za święte i nigdy nie mogły być widoczne. Dlatego władcy zawsze nosili koronę lub nakrycie głowy zwane nemes. Ten styl ubioru odróżniał ich od zwykłych ludzi, którym nie wolno było nosić takiego nakrycia. Numer jedenaście. Noszenie sandałów z twarzami wrogów. Król Tutenchamon celowo nosił sandały z wizerunkami twarzy swoich wrogów na podeszwach, aby dosłownie po nich chodzić. W jego grobowcu znaleziono co najmniej osiemdziesiąt par butów, a w przypadku jednej z nich na wewnętrznej podeszwie jednego sandała przedstawiono afrykańskiego jeńca, a na drugim azjatyckiego. Ci ludzie reprezentowali wrogów królestwa Tutenchamona. Numer dziesięć. Tworzenie hieroglifów bez samogłosek. Chociaż hieroglify zawierały około dwóch tysięcy znaków, składały się tylko ze spółgłosek. Nie było samogłosek. Dlatego nigdy nie dowiemy się dokładnie, jak starożytni Egipcjanie wymawiali swoje słowa. Według niektórych źródeł czasami używano formy litery E. Mimo to hieroglify są jednym z najstarszych znanych pism w historii ludzkości. Numer dziewięć. Egipcjanie uważali skarabeusza za świętego. Rodzaj skarabeusza obejmuje obecnie ponad trzydzieści tysięcy gatunków chrząszczy na całym świecie. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że skarabeusze mają silne zdolności regeneracji. Mówiono, że mały chrząszcz naśladuje drogę słońca. Tak jak słońce porusza się po niebie, rozprzestrzeniając światło i ciepło, skarabeusz pcha swoją kulę z odchodami zawierającą jaja ze wschodu na zachód, aż wykluje się z niej nowe życie. Symbol tego owada często pojawia się w sztuce i biżuterii. Skarabeusze były kojarzone z bogami Chepri, bogiem wschodzącego słońca, Atumem, bogiem zachodzącego słońca i Ra, bogiem personifikującym słońce.
Numer osiem. Robienie pacek na muchy z ogonów żyraf. Ten przykład jest dość prosty. Starożytni Egipcjanie robili packi na muchy z ogonów żyraf. Te narzędzia były nie tylko funkcjonalne, ale także uważane za stylowe. Ich skuteczność jest logiczna. Żyrafy i inne zwierzęta używają swoich ogonów do odganiania owadów od swoich ciał. Numer siedem. Trzymanie nietypowych zwierząt domowych. Już mówiliśmy o tym, jak Egipcjanie kochali koty i pawiany, ale trzymali też inne zwierzęta. Na przykład jastrzębie, ibisy, długonogie ptaki brodzące, lwy, gazele i małpy. Oprócz kotów mieli też udomowione psy, które do dziś są zwierzętami domowymi. W Egipcie jednak psy służyły bardziej jako pomocnicy w polowaniu lub stróżowaniu. Starożytne egipskie psy obejmowały charty, saluki, mastify i jamniki. Numer sześć. Grzebanie faraonów z modelami ich sług. W początkach starożytnego Egiptu słudzy byli grzebani razem z faraonami. Później tę praktykę zastąpiono setkami miniaturowych sług, zwanych uszebti. Te figurki były grzebane z faraonem z wyjaśnieniem, że będą wykonywać prace, których władca nie chciał robić w zaświatach. Nawet uszebti były mumifikowane. Miały też przejść do innego świata. Figurki reprezentowały różne zawody: żołnierzy, rolników, kucharzy, piwowarów, rybaków czy przewoźników. Często trzymały w rękach narzędzia niezbędne do swojej pracy. W każdym grobowcu umieszczano również zaklęcie, które miało ożywić figurki. Konkretnie było to zaklęcie numer sześć z Księgi Umarłych, które brzmiało: O Uszebti, jeśli zmarły zostanie wezwany do jakiejkolwiek pracy w krainie umarłych, uprawiania pól, nawadniania gleby lub przenoszenia piasku ze wschodu na zachód, zrób to za niego. Numer pięć. Wiara, że łzy bogini Izydy zalewały Nil. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że Nil wylewał corocznie z powodu łez wylewanych przez boginię Izydę za jej zamordowanym mężem Ozyrysem. Uważano, że płakała ona z żalu i w próbie złożenia jego ciała z powrotem w całość. W czasie sezonu wylewów Egipcjanie obchodzili Noc Łez, pływając kolorowymi łodziami po rzece, wychwalając swoich bogów i składając dary rzece. To święto jest obchodzone do dziś, choć bardziej jako hołd dla przeszłości i ogólnej kultury egipskiej. Numer cztery. Używanie stringów jako ochrony. Niektórzy historycy uważają, że w starożytnym Egipcie ludzie, zwłaszcza mężczyźni, używali stringów jako sposobu na zapobieganie rozprzestrzenianiu się chorób podczas intymnych spotkań.
Hieroglify pokazują również, że mężczyźni nosili cienkie tkaniny, aby chronić dolną część ciała przed słońcem i chorobami tropikalnymi podczas bitew oraz aby odpędzać złe duchy. Uważa się też, że tkaniny były barwione na różne kolory, aby być bardziej atrakcyjnymi i uwodzicielskimi. Ten zwyczaj był także formą kultu boga rozmnażania i płodności. Numer trzy. Częste przypadki kazirodczych związków. Kleopatra jest doskonałym przykładem. Uważa się, że jej rodzice byli rodzeństwem, a ona sama poślubiła obu swoich braci, choć nie miała z tych małżeństw dzieci. Robiono to często, aby utrzymać czystość królewskiej linii krwi. Wierzono, że Izyda i Ozyrys, o których już wspomnieliśmy, byli rodzeństwem, które się pobrało, aby zachować władzę rodziny. Jeśli spojrzeć na genealogię faraonów, zobaczymy wiele małżeństw między rodzeństwem, nawet między rodzicami a dziećmi. Jak wiemy dzisiaj, prowadziło to zwykle do poważnych wad rozwojowych u potomstwa. Na przykład król Tut miał wrodzoną wadę stopy, która spowodowała problemy z poruszaniem się oraz wady mowy z powodu rozszczepu podniebienia. Inni faraonowie mieli również nieprawidłowości rozwojowe, takie jak zespół Frolicha, spowodowane rozległym chowem wsobnym w rodzinach królewskich. Ta tradycja trwała aż do pojawienia się ostatnich rodzimych egipskich faraonów. Numer dwa. Wymagania, aby słudzy byli smarowani miodem. Pepi drugi, o którym też już wspominaliśmy, był znany jako bardzo wymagający władca. Być może dlatego, że został faraonem w bardzo młodym wieku, ale cokolwiek było powodem, najwyraźniej uważał się za kogoś naprawdę wyjątkowego, może nawet bardziej niż inni faraonowie. Nienawidził much i wymagał, aby jego słudzy byli smarowani miodem, co miało odwracać owady od niego samego. Pepi drugi był znany z innych dziwnych zachowań. Kiedyś poprosił Harkufa, dowódcę Asuanu i szefa jednej z wypraw do Nubii, aby złapał Pigmeja, osobę bardzo niskiego wzrostu, i przywiózł go na dwór, aby tańczył przed władcą. Należy jednak zauważyć, że niechęć Pepiego do much nie odzwierciedlała stosunku innych Egipcjan do tych owadów. Wręcz przeciwnie. Ze względu na swą zwinność i nieustępliwą wytrwałość, muchy były bardzo cenione. Żołnierze, którzy wykazywali się wyjątkowym heroizmem w bitwie, otrzymywali nawet złote muchy jako nagrody. Numer jeden. Owijanie zmarłych w kilometry tkaniny. Zacznijmy od ciekawostki. Wynalezienie mumifikacji nie jest przypisywane starożytnym Egipcjanom, ale południowym Amerykanom. Uważa się, że robili to dwa tysiące lat przed tym, jak pierwsza osoba została zmumifikowana w Egipcie.
Egipcjanie chcieli zachować ciało zmarłego, aby mogło być używane w życiu pozagrobowym. Cały proces był dość skomplikowany, a każdy krok musiał być precyzyjny i starannie odmierzony. Jednym z kroków było owijanie ciała tkaniną, której długość przekraczała jedną milę. Należy zauważyć, że w starożytnym Egipcie nie każdy miał możliwość zostania mumią i pójścia do życia pozagrobowego. Był to przywilej zamożnych członków społeczeństwa. Po wysuszeniu i owinięciu ciała umieszczano je w kamiennym sarkofagu. Ten był często zdobiony rzeźbami lub malowidłami, a wewnątrz umieszczano specjalne przedmioty, takie jak słoiki, figurki czy zmumifikowane zwierzęta. To wszystko ode mnie na razie. Jeśli spodobał Ci się film, nie zapomnij polubić, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia. Wasze zaangażowanie to dla mnie największa motywacja. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Do widzenia.